Tu dla tych, co chcieli mega tanie mieszkanie, to znowu Simat de Valldigna, Planta Baja, mieszkanie do totalnego remontu i niestety klucz nam nie pasował, ale ja je ogłaszam, kto chce, może kupić w ciemno bez oglądania. Trzy sypialnie, salon, kuchnia, łazienka, do remontu totalnego i to mieszkanie jest za 14 600, plus jeszcze można trochę tam z bankiem się pohandlować. Ja pokazuję tylko na tym jednym pokoju. Jak ktoś wstępnie zarezerwuje, załatwimy klucze, żeby się do tego konkretnie dostać. Pokażę jeszcze, tutaj mamy drugi pokój. Żeby nie było niejasności. Klatka, blok. To nie są rzeczy jakieś rewelacyjne, ale co by nie było, no to tutaj wali ten położenie. Simat de Valldigna. Mamy 4 do 5 km do plaży. Simat ma swoją plażę też. Ulica San Miguel. I zaraz za miastem mamy góry. Po prostu idziemy w te góry, spacerujemy tak jak chcemy. I miejsca parkingowego nie zabraknie tu na pewno nikomu. 14 600. No to jak ktoś jest zainteresowany, piszcie, dzwońcie. pedro68@tlen.pl. Pozdrawiam.